Kierunek niebezpieczeństwo. Przed laty.
Gampi Dumplestein! Nadciąga wielkie zło!
Szponder?
Nie!
Na pewno?
Tak!
Szponder!
Nie chcę szpondra! Nie potrzebuję go! Chcę, żebyś zajął się tym.
Święty kastet nieskończonego ciosu?
Tak! Najpotężniejszy kastet w całym Łufu. Kiedy nadejdzie czas, będziesz o tym wiedział.
Skąd będę wiedział?
Będziesz!
Dzisiaj.
Nie było lepszego sposobu, żeby mnie powiadomić?
Nie miałem lepszego pomysłu.
Już jutro otwarcie Mangatopialandu, największego mangowego parku rozrywki na świecie.
Niemożliwe!
Możliwe! Nie reklamuje się czegoś, co nie istnieje.
Słucham? Upadł na ciebie regał? I żyrandol? Nie, nie miałem lepszego pomysłu. Zaczekaj!
Manga, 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 manga,
manga!
Jeśli przywalił cię regał i żyrandol, to znaczy, że mistrz nocy jest na tropie. Na pewno nikt nic nie wie? Ukryj święty kastet. Już jadę do ciebie. I nie chcę szpondra!
Ten wspaniały park rozrywki zostanie otwarty już jutro! Dzieci, znajdźcie dorosłego, który kupi wam bilety już dziś!
Motyla noga!
Wiem! Mangatopialand leży za Mrówsylwandią i Burakistanem. Mistrz Yo nigdy nas tam nie zabierze.
Mam dobre wieści. Dzieci, postanowiłem was uszczęśliwić.
Kim jesteś i gdzie podział się mistrz Yo?
Muszę odwiedzić starego przyjaciela, który mieszka tutaj. Więc zabieram was do Mangatopialandu, gdzie wykonacie dla mnie pewną tajną misję Łufu.
Super! Wycieczka! Będę cię dręczył przez całą podróż.
Tajna misja Łufu.
Dokładnie powtórzyłem słowa mistrza Yo.
Tank, Dyer, wiecie, co macie robić.
Właściwie to nie.
Jesteśmy otwarci na sugestie.
Oto sugestia. Śledźcie ich!
Spokojnie, dobrze.
Nie ma powodu, żeby tak krzyczeć.
Mangatopialand! Mangatopialand!
Mangatopialand! Tak strasznie się cieszę, że mało nie nasiusiałem w spodnie.
Ty nie nosisz spodni.
Wiem, dlatego tak powiedziałem.
Fuj!
Musimy koniecznie dostać się do tego samochodu i dowiedzieć się, co to za tajna misja. Dziura?
Kolczatka? Zły niedźwiedź!
Ej!
To moja połowa.
Ej!
To wciąż nie twoja. To nie twoja połowa.
Mistrzu Yo!
Fu, pole! Proszę, wyznaczyłem granicę i nie chcę usłyszeć jednego słowa, dopóki mi...
Miś!
To raczej dziwne słowo. Aaaa!
Według kodeksu drogowego mieliśmy pierwszeństwo.
Zadzwonię do ubezpieczyciela.
Wszystko wskazuje na to, że wybierają się do Mangatopialandu.
Nie byłbym tego taki pewny. Na mapie jest zaznaczone coś innego.
Tak, ale widzisz te wykrzykniki?
Dosyć!
Hej, jo!
Niezłe parkowanie.
Ty mówisz?
Wy mówicie, to ja też.
Nie chcieliśmy cię potrącić, prawda, dzieci?
Trudno w to uwierzyć, że niedźwiedź może być mechanikiem.
Tak, mówię i naprawiam różne rzeczy. My nie tylko... O właśnie, czas na nocną zmianę.
Schowany w parku rozrywki. Bardzo sprytnie sprawię, że ten park stanie się mniej rozrywkowy. A w międzyczasie wiecie, co macie robić.
Nie.
Jest tam guma do żucia?
Zatrzymajcie ich, a ja zastawię pułapkę.
Aha.
To cię nie denerwuje?
Nie.
A to? Czemu się nie denerwujesz?
Bo pojemność twojego pęcherza to jakieś 30 ml. A ile ma ten kubek?
1,5 litra.
3, 2, 1.
Zatrzymaj, muszę wysiąść!
Niech to, nie możemy się ciągle zatrzymywać. Gampi może być w tarapatach.
Oglądacie szponderowy kanał. Szponder.
Kto to Gampi?
Muszę, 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 muszę!
Co powiedziałem? Ach nie. Mówiłem, że śpieszymy się do Mangatopialandu, gdzie macie wykonać tajną misję Wu-Fu.
Mały pęcherz, mały pęcherz!
Możesz iść.
A, czy macie łazienki w Burakistanie?
Oczywiście! Czy wiesz, że jeśli nasikałeś kiedyś do garnka, to możesz zostać obywatelem Burakistanu?
Nie, ale...
A jeśli twoja szczoteczka ma 15% szans na trafienie w ząb, to możesz być Burakistańczykiem?
Naprawdę, ale...
A czy wiesz?
Powiedz mi wreszcie, gdzie ta łazienka?
No tam, w Burakistanie mówimy na to Sławojka!
Gampi, tu Yo. Tak, jesteśmy w Burakistanie. Co? Nie, nie, nie mam szpondra.
To łazienka dla dziewczynek! Jak masz potrzebę, to idź tam!
Baw się w chowanego gdzie indziej, ja muszę skorzystać!
Mówimy o nich mistrzowi?
Pewnie! Wtedy na pewno nas nie zabierze do Mangatopialandu.
Hej, dzieciaki, jak tam Sławojka?
Super, świetnie!
Super, świetnie!
Burakistan jest ekstra!
Burakistan jest ekstra!
No, nareszcie, Mangatopia Land.
Hurra! Ej, a co z naszą misją?
Ej, co z naszą misją?
Macie mi znaleźć fajne mangowe okulary. Życzę wam powodzenia w waszej tajnej misji Łufu. Ja w tym czasie załatwię parę nieistotnych drobiazgów. Do zobaczenia!
Bardzo proste to zadanie.
No to co? O! To pułapka!
Przestań histeryzować. Bramka się zepsuła, to często się zdarza.
O nie, mylisz się, to pułapka.
Ha! Miałem rację!
Jeśli nam powiecie, czego szuka mistrz Yo, damy wam cukierki, a jeśli nie, też wam damy.
Gamoniu, to miał być dobry i zły glina, a nie dobry i dobry.
Puśćcie nas!
Powiecie nam to, co chcemy wiedzieć, albo już po was!
A nawet jak powiecie, to i tak już po was.
Teraz robisz złego i złego!
To trzeba było mi powiedzieć, jakim mam być gliną.
Cisza!
O rety, to nie była pułapka, to była wielka pułapka. Chyba już się przestałem cieszyć, że miałem rację.
Wiem, że nie przebyliście całej tej drogi tylko dla zabawy.
No, niezupełnie. Jesteśmy tu z powodu gumy do żucia.
Mówiłeś, że tu nie ma gumy.
Natychmiast macie mi powiedzieć, co kazał wam zrobić mistrz Yo.
Zapomnij! Nigdy ci nie powiem o wielkich mangowych okularach.
Brawo, agencie 000.
Dank, Dajer, szybko.
Są nawet fajne. <laughs>
Ale to nie jest żadna broń.
No pewnie. Broń jest tutaj.
Szponder Gambiego Dumblesteina?
Taka afera z powodu szpondra?
Ja lubię szponder, zwłaszcza gdy mięso jest mięciutkie.
Nie, to jest w środku. Kastet nieskończonego uderzenia. Wiedziałem, że pójdziesz za dzieciakami i nie sprawdzisz szpondra.
Kto to widział, żeby chować broń w szpondrze?
A teraz poddacie się albo wam dokopiemy.
Albo poddajcie się, a my i tak wam dokopiemy.
To zły glina i zły glina.
Wiemy!
Patrz, guma do rzucia.
Ha! To był piękny rzut.
Więc cała ta misja była tylko zasłoną dymną, żeby mistrz nocy nie zdobył kastetu UFU.
Właśnie. Czasami najlepszą informacją jest dezinformacja. Musiałem zbić go z tropu.
A my byliśmy przynętą?
Mam tu banknot, na którym jest napisane, że nikt się nigdy o tym nie dowie.
Szkoda, że Mangatopia Land to tylko atrapa.
Mylisz się. Prawdziwy jest tutaj.
Jeju!
O raju, nie!
O, rety, nie!
Żartowałem. Tylko nie zapomnijcie o tych okularach.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Wojciech Szymański. Dźwięki montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Grzegorz Drojewski, Joanna Pach, Wojciech Paszkowski, Janusz Wituch, Łukasz Lewandowski i inni.